No a jeszcze jakbyście chcieli od razu wiedzieć, co jest w środku. No i kiedy myślałem, że już się nie doczekam, na 100%, bo już orzełka widzę. <laughs> Mam właśnie ten swój moment dnia. Zapewne fant wypadł. Chodźcie, zobaczycie co. No i co my tu mamy? Tak ładnie bije. Zobaczcie. Co to będzie? Jakiś guzik chyba. Srebrny. No bez kitu jakiś posrebrzany? Dobra. Zaczynam kolejny film. Nie na jeziorze. Trochę dzisiaj za późno wstałem, taki byłem zły, bo miałem jechać jeszcze na to jezioro. Ale pojadę może sobie pojutrze, o. A dzisiaj mamy pole, stare moje pola tutaj obchodzone. No i jest ten pierwszy guzik. I zapraszam po prostu, nie przedłużając tego monologu, do następnego dołka. Na razie. Dobra, jest krągłość, ale powiem wam, że tutaj dzisiaj nie będzie łatwo. Patrzcie, myślałem, że to podkładka, bo miałem to w ręku, ale podkładka, na której napisy są w koło. Są tam jakieś napisy. Na zdjęciu pokażę. <clears throat> Może to był guzik, ale ten środek wypadł, nie wiem. Dobra, lecimy dalej. No i zaraz zobaczymy, co mnie robi. W konia guzik czy nie? Czy moneta? Już czuję, że guzik. Co to dzisiaj guzikowo tak będzie? Się zaczyna raczej. Tu jest uszko rozwalone. Guzik bezimienny. A ja lecę dalej. No i kiedy myślałem, że już się nie doczekam, się doczekałem. To jest moneta. To jest 49 na 100%, bo już orzełka widzę. 5 groszy, bo tylko te pięciogroszówki tak fajnie wysoko biją z 49 roku. Oczywiście wiadomo, że pozdrawiam dzisiaj przy okazji tej pierwszej monety pana Antoniego Pietkiewicza. Mam nadzieję, że teraz się worek rozwinie, panie Antoni, bo strasznie długo chodzę i nic. No a tutaj patrzcie. I jest myszka Miki, zobaczcie. Nie wierzycie, że myszka Miki, to zobaczcie. O, myszka Miki. To jest kluczyk od jakiegoś zegarka zapewne. Do nakręcania. Takie zgięte to jest. Ciekawe, czy to się rozprostuje. Dobra. Lecę dalej.
Niemożliwe. Aż nie wierzę. Ale jest złoto Weimaru, powiem wam, pięknie biło. Patrzcie, dyszka. No kurczę, teraz to ja rozumiem. Piękna dyszka. Złoto Weimaru i lecimy do następnego dołka. Jeszcze powiem wam, że fajnie zachowana. Mennica A24, wszystko widać, także tyle. Bardzo fajny dźwięk. Zobaczmy, co to będzie. Jest gdzieś tu. Ziemia miękka, piasek. Dosłownie. Gdzie jest? Coś albo chyba małego. Ale to ta pierdoła tak biła, patrzcie. Ja cię kręcę, nawet nie wiadomo, co to jest. Kawałek czegoś. <laughs> O, tutaj widać teraz. Nie wiem nawet, co to jest, ale tak to biło. Dobra. Jest i nawet srebro, wam powiem. Patrzcie na to. Jest łyżeczka srebrna. To się czuje po ciężarze, wam powiem. Nie ma tutaj, o, tylko literka jakaś, albo kawałek napisu, albo puncy został tutaj na końcu. No ale to srebro, zobaczcie, to żaden tam chyba nie jest plater, o, ale ładnie się świeci, patrzcie. 800 pewnie, jak te łyżki były i te sztućce. Szkoda, że dalszej części tego nie ma. Czekajcie, tutaj. No, to jest srebro. Kurde. No szkoda, że... Tak jak mówiłem ostatnio w którymś tam filmie, że czasem wystarczy tylko jedna rzecz na wykopkach i to takie wszystko, co jest takie, jak to się mówi, pospolite. I ta jedna rzecz robi cały wypad, no. W tym przypadku byłaby ta łyżka, nie? Ale niestety nie jest cała, także do następnego dołka.
Powiem wam, że chyba się pomyliłem tam w którymś momencie, mówiąc, że te baterie od tej kamery, tutaj widzę, o, w tym miejscu 91%, gdzie dzisiaj jest zimno, to tego słońce tylko sprawia takie wrażenie, że jest ciepło, ale jest zimno. I bateria, powiem wam, chyba jak przyszła do mnie, ja jej nie ładowałem, to może ona taka była rozładowana troszeczkę, a tam pokazało 100% i zaraz szybko zjeżdżało. Bo teraz jak ja je podładowałem, to nagrywając już tyle, no trochę tam ponagrywałem dzisiaj i ona ma 91%, tak samo jak na jeziorze miała długo 100% w ogóle. Później nam spadło, wiadomo, do 70%, ale powiem wam, mogą być jakieś rokujące nadzieje na te baterie, że będą w miarę fajne. I patrzcie, tutaj jest taki kurde kawał czegoś. Kawał czegoś. Co to jest? Aha. Trybik jakiś, coś od czegoś. Nie wiem co. Ale mosiądz, powiem wam. O! To jest w środku puste na pewno. Ciekawe, co tam w środku jest. No dobra, mosiądz. <laughs> Myślałem, że taka łuska będzie, bo to z tyłu tak wyglądało, że spłonka tu jest. No ale jak widać, to nie jest łuska. No a jeszcze jakbyście chcieli od razu wiedzieć, co jest w środku, nie ma nic. Nie wiem, dlaczego to taki bębenek z takim czymś. Czy tam było coś nawinięte, sprężyna jakieś, no ale nie. Dziwne.
<laughs> Mam właśnie ten swój moment dnia. Zapewne fant wypadł. Coś, co po prostu jest, może być piękną rzeczą. Chodźcie, zobaczycie co. Moi drodzy, to jest właśnie ta rzecz. Taka duża. Oczywiście niektórzy już się domyślają, że jest to dzwonek, bo to jest właśnie dzwonek. Będzie piękny dzwonek. <laughs> Ha, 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 mam. Ha, ha. Moi drodzy, ale zobaczcie na stan tego dzwonka. On dosłownie ma jeszcze tutaj to srebrzenie takie, no to nie jest tam wiadomo srebro, ale takie jakieś niklowanie, czy co to, jak to nazwać. Paul Pietrz. Paul Pietrz, a na dole Paritz. Paritz. Ciekawe, czy to jest Paritz, czy to jest nazwa jakiegoś miejscowości? Bo Paul Pietrz to na pewno jest imię i nazwisko. Myślałem szczerze, że będzie taka bardziej mi znana, ale popatrzcie, i tak jest świetny. <laughs> Kolejny dzwonek do kolekcji, już chyba mój w karierze od tych lat 10 ponad szósty chyba. Ja pierdzielę, no to jest właśnie to. To jest właśnie to, o czym ja mówiłem. Coś takiego, że będzie ten banan na gębie <laughs> przez cały dzień. Że jest dzwonek, super. Ja pierdzielę, tyle razy tu chodziłem, a to zobaczcie, nie jest to mała rzecz, to jest duża rzecz, biło jak dzwon w kościele. Normalnie, także do następnego dołka. Uwaga. Uwaga. Dobra. Co to będzie? Plomba. Kurde, jakaś dziwna, chyba taka starsza plomba jakaś. Powiem wam. Albo i nie plomba, bo to jakiś taki dzyndzel, ale może i plomba. Coś tu jest, ale nic nie widać. No i tutaj, moi drodzy, piękny sygnał, piękny sygnał. Zaraz zobaczymy, co to jest. Jest jeszcze w ziemi. Zobaczmy teraz. No ludzie.
Ja pierdzielę, znowu. Blaszka jakaś, dobra. Jak to słabo biło. Dobra, teraz jest lepiej, ale ciekawe jakby... Bo jest moneta, zaraz zobaczymy jaka. Ciekawe jakbym to na sztorc postawił, o tutaj. No. No, mogło tak być. Patrzcie. O ja pierdzielę, z tej pozycji nie ma dźwięku. Taki pik, pik. Tu na żelazo znowu. Ja pierdzielę, czekajcie, zobaczymy, czy w ogóle w dołku jest jakieś żelazo. Co zakłóca? Nie ma. Straszny dźwięk dawała moneta czy guzik teraz patrzymy. Moneta. Fenol z cesarstwa, co jest, kurde. No na płasko jakbym położył, to wiadomo, będzie elegancko, ale... O, pięknie. Nawet powiem wam, spróbuję głębiej, bo ja aż jestem w szoku, że taka kicha. Jakby to głębiej było, czy ja bym wykopał tego fenola, czy on jest jakiś... No musiał być centralnie na sztorc ten fenol. Na płasko, no to już mamy troszeczkę głębiej. Jakieś tam 20, załóżmy, centymetrów. Bezproblemowo. Bezproblemowo. Także jest kolejny fenol. Kolejny. Pierwszy fenol dzisiaj. Gdzie on jest teraz? Jeszcze go zgubię. <laughs> Pierwszy fenol z cesarstwa, bo mamy jeszcze Weimarki. Do normy wiadomo, że brakuje i jednej monety. Ja pierdzielę, zobaczcie, jak on się zakleił tu. Jest. Także może jeszcze wyskoczy, chociaż żeby norma była, powiem wam. Mamy cesarstwo jednego fenola, także do następnego dołka. Już postanowiłem, że wracam. Powiem wam. I mówię, dopóki tam wykrywacza nie wyłączę gdzieś tam na końcu, to będę działał. I zadziałało tak o, zobaczcie, tutaj jest jakaś figurka była. O, jest głowa konia. Ale ładna, zobaczcie, głowa konia. To się urwało ewidentnie, ale fajnie tu widać tą główkę. Tutaj już górą jakby ścięta. No, ja zawsze mówię, koń i plomba to już różnorodność jest wtedy. Powiem wam, także monety 3 i chyba nie będzie więcej, ale nigdy nie tracimy nadziei. I tam do końca idę, teraz zobaczymy, co wyjdzie.
Dobra, koniec. Drodzy, koniec. Dzisiaj było to, co było. No nie było tej normy, tak? Liczyłem, że na koniec jakaś tam moneta wpadnie. No nie wpadła, bo zawsze wiecie, jak jest norma i to co w koło, to już wiem na przykład, że będzie z tego na przykład jeden film, a nie jakieś tam łączone części. A tutaj nie wiem, czy tego w koło było aż tyle. Był dzwonek, na pewno fantem, pięknym fantem dnia jest ten dzwonek. No i tamta reszta to widzieliście po drodze. Nie wiem, nie będę już przedłużał, po prostu pozdrawiam was. Aha, powiem wam, że wczoraj w nocy, a było to już dla was ponad grubo, ponad tydzień temu, zobaczyłem, że wybiło mi te 12 tysięcy subskrypcji, za co gorąco wam dziękuję, że pomogliście przekroczyć kolejną granicę, przeskoczyłem kolejny płotek. <laughs> Teraz lecimy do ilu? Do 50. <laughs> Chyba się nie uda. Ale dobra, wszystko jest możliwe, także pozdrawiam was gorąco i oczywiście zapraszam do następnego filmu.